Mój blog jest to blog, który wspiera mamy w pierwszych miesiącach życia, wspiera rodziny w pierwszych miesiącach życia ich dzieci w karmieniu naturalnym, czyli w karmieniu piersią. Na pomysł tego bloga wcale nie wpadłam. On zrodził się z tego, że ja sama karmiłam swoje dziecko i dzieliłam się tymi przemyśleniami oraz y, tymi doświadczeniami z czytelniczkami. Okazało się, że nie wszystkie czytelniczki mają takie dobre doświadczenia jak ja i zaczęłyśmy ze sobą korespondować. I wtedy y, zaczęła się ta era bloga poradnikowego. Wiele razy słyszałam takie pytanie, zadawa-, zadawano mi, tak, mi takie pytanie, o czym będę pisać, jak ja sama przestanę karmić swoje dziecko piersią. Ja teraz mówię, że ja wykarmiłam więcej niż jedno dziecko piersią i bardzo wiele mam do mnie pisze, że udało im się dzięki temu, że miały gdzieś tam we mnie emocjonalne wsparcie, z czego ja osobiście jestem bardzo dumna i bardzo szczęśliwa. To jest najtrudniejsza rzecz w moim blogowaniu. Radzenie sobie z mitami, które nadal na temat karmienia piersią w mediach, w świecie funkcjonują, które tak naprawdę należy, należy z nimi walczyć, z tymi mitami, mitami, ale bardzo trudne jest też wspieranie kobiet, którym się ta droga nie udała. I wcale nie z ich winy, ponieważ nie otrzymały takiego wsparcia, nie miały w swoim otoczeniu takiego wsparcia, które otrzymać powinny. Cały zeszły rok prowadziłam spotkania dla mam, takie na żywo, nie w internecie. Jestem współzałożycielką Kwartalnika Laktacyjnego, jest to pierwszy magazyn w Polsce o karmieniu piersią i rodzicielstwie bliskości i prowadzę go z wspaniałym zespołem redakcyjnym, który wspiera mnie i inne mamy w karmieniu naturalnym. Czuję, że robię coś takiego, co mnie uskrzydli. To nie jest coś, na czym pewnie zarobię nie wiadomo jakie pieniądze, ale ta satysfakcja, że komuś mogłam pomóc i że ktoś czyta mnie dlatego, że mu pomogłam, jest ogromna.